Gdzie ty jest?
No hello! Będziemy nagrywać dzisiaj znowu te szukanie. Dobra, jest ze mną Amelka.
Gdzie ty jest?
<laughs> Zszokowana. Okej, okay. Ja jestem koło Feliksa. Okej.
No to poczekaj, no to podłącz już.
Okay. Aha, ja nie, nie myślałam, że tyle, że szukanie. Jeden, dwa, trzy. Skarb znajdziesz właśnie ty. Teraz jest fajnie. I winogrona złoto, jak będziesz nagrodzona.
Chodź, nagrywamy.
Okej. Ja wiem gdzie. To jest chyba w winnicy. Chodź, idziemy do winnicy.
Ale ja muszę.
No chodź. A gdzie ty, a jakie ty masz? Przeczytaj mi swoją wskazówkę. Zbyszek! Zbyszek!
No, no ja nie mam zdania.
Jak to? No popatrz. On ci powiedział, tak? I popatrz, klikasz na niego i on ma niebieski wykrzyknik i coś tam ci mówi o sobótkowych tych.
A ja już wzięłam to zadanie.
No to popatrz sobie, jaką ma treść.
Muszę sobie nagrać. Dzisiaj sobie szukam skarbu.
Dobra. Ja nagrywam na kucyku, bo ja muszę wyekspić kucyka.
Jeden, trzy. Jeden, dwa, trzy skarb gdzieś znajdziesz właśnie.
No to właśnie wiem.
Teraz zostanie winogrona złoto znajdź, a będziesz nagrodzona.
No właśnie, to chodź do winnicy, to w winnicy jest.
Na winogronowe pola.
Nie, na winogrona, czyli... A winogrona są w te... W winnicy. Srebrnej Polany.
No wiem gdzie.
Centrum Jeździeckie Srebrnej Polany. O nie, Boże, to jest... Na moim biurku jest kaszka mojej siostry. Taka kaszka, że o Boże. Czyżby to miało być moje śniadanie? Kanapka z zupy.
To poczekaj na winnicy.
Aha. Dobra, gdzie jest to fajne te... Mamo, nagrywam! Dobra, sobie to mama mi wbiła do pokoju.
Winnicy winogronowe pola. A teraz szukam tutaj.
Boże, no dałaś mi dziesięć minut.
Osiemka tutaj.
Ja nie wierzę.
Osiemka.
Troll. Dobra. Eee, gdzie te jajka?
No.
No tu powinny się skitrać małe skubańce.
Gdzie ty jest?
Szukam jajek. Pies nie lisz mnie po nogach. O, chyba wiem gdzie. Zajdziemy tam.
Dobra.
Gdzie?
Kanapka z zupy jest bardzo miła, bo... Bo co? Bo... E, nigdy...
Ej, jest.
Nie wiem. E, tutaj powinno chyba jeszcze być.
O, może to. Ja tutaj tego nie mam, a ty?
Ja muszę jeszcze przeszukać. No to gdzieś tutaj jest. Bo winogrona, bo winogrona są tutaj zawsze, nie? Tu są winogrona. Dobra, są jeszcze...
Aha, to winogronowy chuj.
A gdzie to jest?
Nie wiem, gdzie są winogronowe.
Zapomniałem. Dobra. Chodź.
Nie, wino, winogronowy ogród.
No właśnie. Ale najpierw przeszukamy tutaj winnicę. No tutaj szukam winogron.
Czekaj, czekaj. Wziąłem moje Andaluzu trzeci level, a twój kucyk dwunasty. Czekaj.
No tak jesteś szybsza.
Ale mój Arabel tak wyprzedza twojego.
Boże, ja jak sobie ten śpiewałam, nie z Marii, z, Boże, nie z Marii, z Marty, z Julką grałam, bo ona mówi, że z Martyna, ale nie. To wtedy się wygłupiałyśmy, ja mówiłam, że jestem R M F Extra i to się nagrało. Nie, nie wrzucę wam tego na YouTube, sorry, sorry, nie, nie, nie będzie, nie, sorry. Dobra.
Ej.
No to gdzie jest to?
Nie wiem.
Uff.
Masz skarb, a gdzie?
Tam, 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 tam. Dobrze, ale co tu jest? To jest kamień, tu nic nie ma. Ale mi się świeci gwiazdki. Poszukiwanie. No dzięki, nie znalazłaś nic interesującego.
O, o, świecą mi się gwiazdy, świecą mi się gwiazdy. Mam, mam, mam.
Dzięki, nie znalazłaś nic interesującego.
Nie, poszukiwane. Nie znalazłaś nic interesującego. Ale to musi być gdzieś tutaj, bo, bo tutaj już się zaczynają gwiazdy.
Wow, ja widzę kolejne gwiazdki na dole. O, i kolejne tutaj. Dobrze, że tu przybyłam. Poszukiwanie. Nie znalazłaś nic interesującego. Foch forever.
O, widzę, widzę, widzę kolejną gwiazdkę.
Dobra, dobra, żyję. Tu.
Jest. Co to?
Znalazłam.
Ukryty złoty skarb.
Gdzie? Jej, ja tutaj miałam! Co to?
Ale to.
Ukryty złoty skarb? Jajeczka!
Ciekawe, co ja dostanę.
Ja mam je tutaj. Dziś łódka poszukiwania skarbu.
Ja chcę jakieś sprzęty i po prostu.
Warunki spełnione. Dobra, ja idę zatwierdzić to.
Ja też. O, cześć.
Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy.
Nie będziesz pierwszy.
O, sam się zatrzymał.
Jestem już u Feliksa.
E, dziś znalazłaś ukryty skarb. Gratulacje, masz teraz szansę na wygranie nagrody dla twojego konia lub dwóch innych czarujących nagród.
Co dostałaś?
Nie gwarantuję, że otrzymasz tej samej nagrody, więc... że nie otrzymasz tej samej nagrody, więc więcej niż raz to szczęśliwy łód.
Co dostałaś?
To są prawdziwe reguły poszukiwania skarbów.
Co dostałaś?
Czekaj, czekaj. Oto twoja nagroda dziś. Dobra robota. Bluzkę!
Jaką? Pokaż. Bo cię widzę, no to pokaż jaką bluzkę.
Tak. Fajna.
<laughs>
Pasuje mi do zestawu, jest sobie taśna.
No. No.
Ale ta jest lepsza.
Ja też bluzkę dostałam.
Ja sobie wybieram tą, bo jest lepsza. Dobra, więc to było na dzisiaj tyle w poszukiwaniu skarbów.
Zobaczcie, jaką bluzkę dostałam.
Widzimy się jutro w następnym odcinku. Pa, pa!
Patrz, patrz.
No powiedz pa!
Pa. <laughs>